O nie, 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 nie. Dobra. Ja pierniczę na... Ledwo, ledwo jest. <laughs> Naprawdę. No nie, nie, już padam, ginę. Hej, hej widzu! Ostatnio zakończyłem w dość malowniczym miejscu swoją przygodę, ale chcę zwiedzić tą krainę jeszcze bardziej, bo oferuje naprawdę sporo ciekawych rzeczy, więc lećmy i nie zastanawiajmy się, co nas tutaj czeka, tylko odkryjmy to. Aha. Samo mi odpaliło. Ło. Dynamiczne latanie! Ło! Tego brakuje w Genshinie, tego brakuje, a to świetnie wygląda. Oj! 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 Dobra, to było nie... <laughs> To nie było zaplanowane. Przypadkiem to zrobiłem, przypadkiem naprawdę. <laughs> What? <laughs> Że jakiegoś się misiaka zamieniam, halo. Mogę atakować, a prawy to jest przemiana, no bez sensu. No do czego mi jest to potrzebne w takim razie? Żeby kogoś przestraszyć? Dobra, nieważne. <laughs> Później to odkryję. Rany, jakie tutaj są możliwości. Łaj. I możemy się jeszcze wznosić. A możemy pikować, czy coś takiego? Wolał jeszcze pikować, no nie? <laughs> Żeby szybciej dolecieć do, w dany cel. Wow, genialne. Tylko pewnie to działa tutaj, więc trochę słabo, <laughs> że w tym regionie. Dobra, skończy mi się energia i co wtedy? Okej, ja mogę normalnie odpalić swoje skrzydełka. <laughs> Te drugie mi skrzydła odpalają, gdzie one są? Jakby może trzeba edytować. Aha, czekaj, to wywalmy to. To sobie zarzućmy te skrzydła. <laughs> Ej, to, to będę mógł chyba wszędzie w takim razie używać tych skrzydeł, tak? Czy tylko tutaj? Znowu spanikowałem. Gdzie wychodzisz poza arenę? Ej, wracaj! <laughs> No, to ja wracam. Czemu on uciekł? To niesprawiedliwe. Ja myślałem, że tu w ogóle nie można uciec stąd teraz. A on uciekł. Eee, dobra, ubity. Dawaj echo. Jak to A? Jak to B? To miało być lepiej. <laughs> No chyba, że to jednak nie był główny wynik. Ej, ale chcę tu jakieś nowe stwory pobić, bo o, mamy coś nowego. Dawaj echo! Chcę się pochwalić w końcu złotymi echami. Bo tak to nie mogę. Ale padają, ale padają. No dobra, to nie jest boss. No i tyle z mojego echa. Gdzie echo? Halo, z nich się echa nie zdobywa? Nie chcę mi się wierzyć, że nie. Na pewno są tu jacyś przeciwnicy, którzy dają echa. Co to, jakiś nawiedzony dom? <laughs> No tak trochę creepy to wygląda w ogóle. Ciemno się nagle też zrobiło. Tutaj jakieś latarnie śmiejące się, jakieś duszki, nie duszki. Przerażające misiaki. A, <laughs> i tutorial, dobra. Co my za egzorcyzm odprawiamy? <laughs> Wciągamy koszmary do, do, do bajeczki. <laughs> No to chyba bajka była. <laughs> Czemu nasze Abi ciągają za włosy? Żeby ją przestraszyć? Nie.
<laughs> Po prostu się z nią pobawić chcę. A to żartowniś. No nieładnie z twojej strony. Zbyt uroczo wygląda, powiem wam. <laughs> Zbyt niewinnie. Zbyt delikatna na ten świat. Zbyt delikatna jest. <laughs> Gdzie jest brutalność, walka i w ogóle. I ona taka delikatna. No nie pasuje tutaj. No tutaj nic nie widzę. O, widzę. Czyżby to był złoty chest? Jakieś tam małe mopki, dobra. Zanim przejdziemy tam, <laughs> odbierzemy to, co nasze. Aha, co? To mimik! No nie spodziewałem się, że dodali tutaj mim- mimika. <laughs> I z niego echo jest. Co? Aha, no tego się nie spodziewałem. <laughs> Mimik! Oh my. <laughs> No, to ci niespodzianka. No i znalazł się Gilberto, ale uśmiech ma. <laughs> Typowego złola. Jak on nadzwyczaił? Ona tak głośno mówiła? Wątpię. <laughs> Ale mamy team. Dobra, poddaj się już. Ja nie wygląda, jakby chciał się poddać. Dobra, pokażmy mu, że się myli. Od razu na początku pomyliłem przyciski zarąbiście. <laughs> Możecie nie wykonywać razem ataków, bo mi tylko przeszkadzacie. Ła. Dobra. Uch, ale pięknie zablokowałem jednego i drugiego. <laughs> Dobra, jedno mi się udało przypadkiem.
ファミリーの人員が到着までこいつを見張
Czekaj, czy mi się wydawało, czy było wejście nagle dwóch dialogów przypadkowo się nałożyły? A to było tylko przez sekundę. Będę musiał to przesłuchać. <laughs> Jeśli coś takiego było, to było dziwne. Pierwszy taki poważny bóg, można powiedzieć. <laughs> O, nie martw się o mnie. Dam sobie radę. Jakie to miłe, jak ktoś się o ciebie martwi. Chociaż w grach, chociaż w grach niech się ktoś martwi o mnie. Ciabas i ciabas, o i złote wpadają. Mm, w końcu pierwsze echa złote. Niedługo trzeba pomyśleć o jakimś takim poważnym buildzie do tego wyzwania. Bo zastanawiam się. Z jednej strony chciałbym mieć taki uniwersalny na każdą ścieżkę, na każdy element, a z drugiej strony chciałbym mieć też taki build raczej, nie no, build nazwijmy to, w którym po prostu bym miał, bym miał problemy jakieś z bossem czy coś takiego, zrobić sobie taki tanki build albo ultra leczący się, coś takiego, coś takiego będę planował zrobić. Bo jak już pojawiają się złote echa, to już można o tym pomyśleć, super, jedno wpadło do wody i nie będę mógł zebrać. O, dobra, udało się. Bałem się, że nie. No tak. Widzieliśmy się, ale się nie przedstawiłaś. Ty za to nas znasz. I to chyba bardzo, bardzo dobrze, tylko oczywiście to ukrywasz. I pytanie, czy jesteś po naszej stronie, czy jednak po złej stronie? Hmm, jak romantycznie. Ło, kierujemy tą łódką. Ło, wcześniej nie mogłem. Ej, na boki jest chyba szybciej niż normalnie, jakbym A D naciskam i płynę do przodu. <laughs> Sorry, nie potrafię prowadzić. <laughs> Sorry, było twarde lądowanie. <laughs> No, może nie nazwałbym tego lądowaniem. Train, co? To jest wielka ryba, nie pociąg. <laughs> Ej, czekaj, tu można zdjęcia robić. A, ciekawe, a to co to jest? Ło, tego nie wiedziałem. <laughs> <laughs> Okej. Ale mamy genialną tą gondolę. Ja, ale nie można wyskoczyć. <laughs> Poza, no szkoda. Wiecie co, to trochę za bardzo zdradza nam. Pokazuje nam lokację nowego bossa, znaczy przy, przyszłego bossa, no nie? I tutaj powoli biegniemy, więc a... A... Ser, wolałbym tego nie wiedzieć, dopóki pierwszy raz go nie spotkam. <laughs> Naprawdę. Ta droga zamknięta, gościu. Myślę, że będziemy cię słuchać. No ch- chyba jednak nie. <laughs> Idziemy ubić tą Lorejkę, czy jak ona tam się nazywa. W ogóle Lorejka to mi się... Czym mi się kojarzy? Oe była taka postać? Czy może w Heroesach? Kurde, nie pamiętam, ale Lorejka. Kojarzy mi się skądś, z jakiegoś innego uniwersum. No nie, nie, nie wstydź się nas. <laughs> Nie wstydź się, na pewno nie będziemy cię krytykować, jak śpiewasz. Na pewno o wiele lepiej niż ja. Ja mam całkowity zakaz, ban. Ja nawet nie próbuję śpiewać. I to mówię o realnym życiu, nie w grze. <laughs> Bo w grze lepiej pewnie poznać śpiewa niż ja. A spokojnie, to tylko chorały, więc nikt nie będzie za bardzo oceniał. A tym bardziej ja, bo jestem beztalenciem co do śpiewania. W ogóle czekaj, czekaj, czekaj. Bo chorały, chorał... A to się tego nie śpiewa chyba. Nie no, to jest jedno, jednogłosowy śpiew w kościele, okej. <laughs> Okay. Ja myślę, ale bardziej to się chyba nuci niż śpiewa. Człowiek już jest inteligentniejszy. Delikatnie, posiadając taką wiedzę. Ja tu o chorała gadam, a tutaj jakaś akcja się dzieje. Więc stawiam, że będzie walka z bossem. No i mamy pierwszego bossa w tym regionie. Dość przypominasz mi jedną z postaci z Elden Ringa. <laughs> Fajnie. Nie trafiłem niczym. Ej, nie będzie tak źle. Dużo nie zadaję, muszę tylko unikać ataków. Ona robi strasznie powolne, a to będzie easy. A! Dobra, nie, nie udało mi się tego zrobić teraz. <laughs> Co ty robisz? Jakimiś gwiazdkami strzelała? I to serią. Dobra, tu już mnie zaskoczyłaś. <laughs> Moja droga, ała. Au. Nie, nie. No, dostałem całą serię. Jak już dostanę całą serię, to boli. O, nie, nie, nie. To wciąga. A, atak pulsacyjny. A, jeszcze jeden. A, o nie. Nie <laughs> dostałem na koniec. A już było tak ładnie. Ale dostaję od niej. Za dużo gadam. <laughs> Za mało działam. Lorejka, padaj. Padaj. Tylko nie mów, że masz drugą fazę. O, to tak wygląda jak druga faza. Co jest? Leczy się. Nie, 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 nie. Stój. Ała, ała. Dostałem z serii, ała. Nie mów, że ona <laughs> przewróciła się, halo. Boss się mógł przewrócić? To jest niemożliwe. To ono, ona się szybko leczy. Co jest? Halo, czemu ona się tak leczy? Nie, może nie są to obrażenia straszne, wielkie, ale no jednak. Leczy się i to jest problem. Ona się wyleczyła praktycznie full. Co ja robię nie tak? Halo. <laughs> Tego się nie spodziewałem, że ona się wyleczy.
Dobra, udało mi się uniknąć. Dobra, już się nie leczy. Padaj! Bo mnie zaskoczyłaś. Ty... Już widzę! To jest taka kulka zielona specjalna i ona ją leczy. Muszę ją, nie wiem, gdzieś łapać czy coś takiego. I pewnie jak ja złapię, to się wyleczę. Tylko nie widzę tej kulki teraz. No, powiem tak, jestem o włos. Jestem o włos, żeby przegrać. O nie, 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 nie! Dobra. Ja pierniczę na... Ledwo, ledwo jest. <laughs> Naprawdę. No nie, nie, już padam. Ginę, ginę. O, ży żyję. Nie wyleczyć się, dawaj, dawaj. O, <laughs> o naprawdę, że dzięki temu, że ona tak mało zadawała, udało się ją pokonać. <laughs> Gdyby nie to, to bym nie dał rady. O nie! Jednak druga faza będzie. <laughs> Może nie? O, bałem się, że będzie druga faza. O, <laughs> ale było, powiem tak, na początku walka była prosta, ale jak przeszła na tą drugą fazę i to nagłe leczenie zaskoczyło mnie, strasznie mnie zaskoczyło. Nie sądziłem, że boss może się tak leczyć. Na szczęście udało się, ale było ciężko. <laughs> Ostatnie kilka minut walki i szukanie, nie wiem, tego bombla, co leczy, to było dramatyczne. Na szczęście się udało, nie muszę tego powtarzać. Uch, ale garniaki mają. <laughs> Czekaj, to jest fontanna złota! O my, jesteśmy bogaci, o, możemy się wykąpać <laughs> w złotej fontannie. Dobra, wygląda to tak, jakby był kolejny boss, bo tutaj jest kolejny boss podświetlony, rany jednego przed chwilą pokonałem, teraz kolejnego. Strasznie sporo bossów pojawia się w Wuthering Wave'ie, szczególnie podczas właśnie questów. Rany muszę się wyleczyć. Może pójdę do porta jakiegoś bliskiego? No to tak trochę daleko <laughs> od wszystkiego. Wiecie co? Cofnę się i odkryję, bo jeśli bym padł, to wolę mieć bliżej, żeby tutaj dobiec. I tu jest chyba kolejny boss? No, no na to wychodzi, bo widzę na minimapie. To mnie irytuje, że właśnie takie, taki szczegół, a zdradza wszystko. Żebym wolał naprawdę wielkie zaskoczenie mieć, żeby mi nagle potwór wielki skacze i bym tego się nie spodziewał, tak? Wolę ten efekt zaskoczenia, ale no tutaj tego nie ma, bo wiadomo, bo widzimy, że wchodzimy w ogóle na jego teren. To jest trochę nieprzemyślane według mnie, a można to jakoś w opcjach na przykład wyłączyć? Żeby podczas właśnie questów nam się to nie pokazywało? Pewnie nie. A jednak ta nasza tajemnicza koleżanka, super. A, jednak nie będzie walki z bossem, wow. <laughs> To mnie zaskoczyli teraz, dobra, zwracam honor. Jak to dobrze, że wpadli na pomysł, żeby dać nam te płaszczki latające, po czym nacisnąłem instynktownie prawy przycisk myszy, nie wiem po co, <laughs> żeby pobiec tam samemu, brawo dla mnie. A to często mi się zdarza, że klikam ten prawy, nie wiadomo po co, mam tik taki nerwowy, żeby już kliknąć, kliknij go, no kliknij, no i klikam. Dobra, prowadź, pewnie do ostatniego chesta, na samym szczycie, na samym szczycie, a może jednak nie? Kurde, zapominam o tym nowym systemie latania. <laughs> Może jednak polecę na samą górę? Dawaj, na samą górę, dawaj, dawaj. Zobaczyć z góry ten świat, a nie, nie będzie ładnie wyglądał, bo wszystko jest pod chmurami, ale mnie ciągnie do góry.
<laughs> Ale patrzcie, jak ładnie chmury się ułożyły. Jakby skrzydełka. Ej, ładnie to wygląda. <laughs> Niebiosa płoną. Dobra, my musimy wylądować, no nie? Bym sobie zaraz krzywdy nie zrobił. O nie, to jest jednak solo challenge. O, wiecie co? To w tym miejscu zrobię sobie przerwę, bo nie wiem, jak ciężko to będzie wyglądało to wyzwanie. <laughs> Więc to będzie idealne miejsce na zakończenie odcinka. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.